Cześć, witajcie ponownie. Dziś zanurzymy się w świat egzotycznych zwierząt i pokażę Wam, jak przygotować terrarium dla jednej z najpiękniejszych i najbardziej fascynujących istot – modliszki storczykowej. Stworzymy również terrarium wypełnione wspaniałymi storczykami, które naśladuje ich naturalne siedlisko. Modliszka storczykowa, Hymenopus coronatus, to niezwykły owad znany ze swojej zdumiewającej zdolności kamuflażu. Pochodzi z Azji Południowo-Wschodniej i przypomina wyglądem kwiaty storczyka, z płatkowatymi nogami i żywymi kolorami, które wahają się od bieli po róż i pomarańcz. Dzięki temu maskowaniu doskonale wtapia się w otoczenie kwiatów, co pozwala jej skutecznie atakować niczego nie podejrzewające ofiary, takie jak muchy, pszczoły czy motyle. Co ciekawe, modliszka storczykowa nie tylko się ukrywa, ale też przyciąga zapylaczy. Jej barwy i płatkowate kończyny mogą przypominać właściwości UV prawdziwych kwiatów, co czyni ją jeszcze bardziej atrakcyjną dla owadów poszukujących nektaru. Niektóre badania wykazały, że modliszki te mogą być nawet bardziej atrakcyjne dla zapylaczy niż prawdziwe kwiaty, co czyni je wyjątkowo skutecznymi drapieżnikami. Najpierw wybierz odpowiednie terrarium. Dla modliszki storczykowej idealne będzie szklane terrarium o wymiarach 30 na 30 na 45 cm. Ważne, aby miało ono wystarczająco dużo miejsca do wspinaczki, ale nie było zbyt duże, ponieważ modliszki mogą się stresować w zbyt przestronnych przestrzeniach i mieć problem ze znalezieniem pożywienia. Upewnij się, że terrarium ma dobrą wentylację z pokrywą z siatki. Prawidłowy przepływ powietrza zapobiega pleśni i utrzymuje odpowiedni poziom wilgoci. Jeśli chodzi o dekorację, świetnym wyborem będzie kawałek drewna, który idealnie nadaje się do przymocowania roślin epifitycznych, takich jak storczyki. Ułóż je tak, aby modliszka mogła się łatwo wspinać i w razie potrzeby zbliżyć do źródła ciepła, takiego jak lampa. Taka aranżacja zapewnia naturalną strukturę do wspinaczki i umożliwia regulację temperatury przez modliszkę.
Kolejna rzecz to podłoże. Najlepsze będą materiały, które dobrze zatrzymują wilgoć, takie jak specjalistyczny soil Janguru z firmy YOKUCHI. Takie rozwiązanie skutecznie utrzymuje idealny poziom wilgotności na poziomie 60 do 80% dla modliszki storczykowej. Dodatkowo lekko kwaśny odczyn tych podłoży sprzyja wzrostowi egzotycznych roślin, co czyni je idealnym wyborem do stworzenia bujnego, wilgotnego środowiska. Teraz czas na rośliny. Storczyki to fantastyczny wybór, ponieważ doskonale współgrają z kamuflażem modliszki. Możesz wybrać na przykład taki gatunek jak Phalaenopsis dendrobium. Ma on piękne, żywe kwiaty, które dodadzą uroku terrarium. Nie zapomnij również o dodaniu solidnych gałęzi lub patyków, po których modliszka będzie mogła się wspinać. Uwielbiają eksplorować, a te struktury zapewnią im dodatkowe możliwości ruchu. Storczyki warto rozmieszczać strategicznie w terrarium, tworząc miejsca, gdzie modliszka może się schować i wspinać. Możesz je posadzić bezpośrednio w podłożu lub umieścić w szczelinach drewna. Dodanie mchu wokół podstawy storczyków pomoże utrzymać wilgotność, a także sprawi, że wnętrze terrarium będzie wyglądało bardziej naturalnie.
Do oświetlenia wykorzystamy najnowszy produkt z firmy Skylight, lampę LEDową PR2Q. To idealne rozwiązanie, aby wspierać wzrost i intensywne wybarwienie roślin w terrarium. Jej elegancki, nowoczesny design nie tylko zwiększa funkcjonalność terrarium, ale również nadaje styl każdemu wnętrzu, w którym się znajdzie. Na koniec czas wprowadzić modliszkę do nowego domu. Delikatnie umieść ją w terrarium i pozwól jej eksplorować. Zobaczysz, jak doskonale wtapia się w storczyki. To naprawdę hipnotyzujący widok. No i gotowe. Piękne, naturalne terrarium, idealne dla modliszki storczykowej. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij dać łapki w górę, zasubskrybować mój kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów o egzotycznych zwierzętach czy o akwarystyce. Jeśli masz już jakieś doświadczenie z tymi zwierzętami, to koniecznie podziel się swoimi wskazówkami dotyczącymi hodowli modliszek storczykowych w komentarzach. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Hej!